Raz, dwa, trzy zagrali w Gdańsku. Koncert charytatywny odbył się w Filharmonii Bałtyckiej.
Kontakt z ludźmi, którzy opiekują się niepełnosprawnymi, wzbogaca nas, twórczość również wzbogaca niepełnosprawnych oraz daje, mam nadzieję, ulgę, nadzieję i wytchnienie tym, którzy na co dzień zajmują się tą trudną pracą, jaką jest opieka nad niepełnosprawnymi.
Pieniądze zebrane podczas koncertu zostały przekazane na wybudowanie windy w Gdańskim Kole Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym.
Spotykamy się już po raz kolejny na koncercie charytatywnym, to znaczy koncercie, z którego dochód przeznaczony jest na pokrycie kosztów zakupu i montażu windy w naszym budynku.
Zespół Raz, Dwa, Trzy występuje na scenie już od 23 lat. Jak to robi, że nadal przyciąga tłumy?
Posługujemy się takimi normalnymi cechami i działaniami, jakimi się normalnie ludzie posługują, to znaczy ufamy ludziom, którzy przychodzą na koncerty, mam nadzieję, że oni ufają nam również. Staramy się wykonywać nasze zajęcie najlepiej, jak potrafimy, nie popadając w egzaltację oczywiście. I myślę, że do tego są potrzebne również piosenki, a piosenki, jak się okazało przez lata, nie są najgorsze w naszym wykonaniu.
Fani zespołu licznie przybyli na koncert.
Bardzo lubimy ten zespół, a również cel jest szczytny, także przyjemne z pożytecznym.
Po pierwsze, bardzo lubimy zespół Raz, Dwa, Trzy, a po drugie jest nam miło, że możemy właśnie wesprzeć swoją opłatą za bilet tą akcję charytatywną, jaką Państwo propagujecie, bo wydaje mi się, że tacy ludzie naprawdę zasługują na wiele serca i wsparcia od wszystkich.
Przyszliśmy z dwóch powodów. Po pierwsze, bo to koncert Raz, Dwa, Trzy, a po drugie, żeby wesprzeć tak ważny cel, pod którym to jest sztandarem organizowany ten koncert.
Bardzo lubię zespół Raz, Dwa, Trzy, więc skorzystałam z okazji, kupiłam bilet i jestem.
Był to już kolejny koncert charytatywny zorganizowany w ramach akcji Winda. Aby inwestycja mogła być zrealizowana, potrzeba 500 tysięcy złotych.